I jako ostatni z wnioskiem formalnym chce wystąpić pan poseł Berkowicz, Konrad Berkowicz z Konfederacji. Bardzo proszę. Chcecie więcej paszyka? Dobrze, porozmawiam, ponegocjuję z panem posłem, czy jest w stanie zapewnić wam jakieś indywidualne traktowanie i dzieła wszystkie. A teraz pan poseł Berkowicz i to jest jego czas, jego sześćdziesiąt sekund. Bardzo proszę pozwolić być wysłuchanym panu posłowi. Dziękuję.
Ja chciałem się zwrócić do pana, panie premierze, z troską o pańską kondycję, bo ostatnio jak pan rządził, to uciekł pan za granicę po siedmiu latach rządów, teraz wytrzymał pan niecałe dwa miesiące. Ale cieszę się, że jest pan z powrotem, ale to może dlatego po ponad siedemdziesięciu dniach pańskich rządów spełnił pan ze stu obiecanych konkretów na pierwsze sto dni sześć, sześć konkretów i co gorsze, z odpowiedzi na nasze pytanie odnośnie kwoty wolnej od podatku jasno wynika pańskiej odpowiedzi pisemnej, że nie zamierza pan w najbliższym czasie spełnić tego ważnego konkretu. Dlatego zwracam się tutaj do pana, panie marszałku Hołownia, bo pan z kolei obiecał na początku tej kadencji, że zlikwiduje pan zamrażarkę sejmową. Tymczasem my złożyliśmy projekt tożsamy z pańskim postulatem, panie premierze, o zwiększeniu kwoty wolnej od podatku w pierwszy dzień tej kadencji i ten projekt leży już w zamrażarce prawie trzy miesiące. Także bardzo proszę otworzyć wreszcie tą szeroką zamrażarkę, a jak mimo wszystko nie uda się poddać pod głosowanie naszego projektu, to proszę przy okazji mi zamrozić uszka z grzybami. Bo, bo, bo w tym tempie rozmrażania będą akurat na przyszłe święta, święta Bożego Narodzenia oczywiście.
Bardzo dobrze. A czy byłby pan tak dobry?
Dziękuję bardzo.
Położę je na pewno obok ustawy Konfederacji, tylko kłopot będzie wtedy taki, że się szybko rozmrożą. Więc nie wiem, czy nie szkoda panu tych uszek.
Panie pośle, panie...
Przyjmuję je z wdzięcznością i powrócimy do rozpatrzenia punktu pierwszego porządku. Ale pomysł miał pan fajny, muszę powiedzieć. Bardzo taki happeningowy i spektakularny. Powracamy do rozpatrzenia. Ma talent, ewidentnie, złoty przycisk. Powracamy do rozpatrzenia punktu pierwszego porządku dziennego. Jest to sprawa.